Witam Państwa. Mam dzisiaj przyjemność obejrzeć mecz rozgrywany w miejscu owianym legendą na Anfield. Piłkarze są już gotowi do gry. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet. Tomasz Smokowski. Dobry sprint. Trzeba mieć naprawdę świetny refleks, żeby radzić sobie z takimi piłkami na przedpolu. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał, było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Nieudana interwencja. Piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. Z piłką Pedri. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło. Zobaczymy, co dalej.
No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Memphis Depay. Barca ładnie buduje akcję. Są coraz bliżej bramki. Adresatem podania Busquets. To była łatwa piłka dla Alissona. Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
I po akcji strata.
Sergi Roberto. Kun Aguero. Do Pedriego. Ale może teraz będzie szansa. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
I Sergio Aguero. I jest! Tak jest, gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Teraz dobrze wszystko widać na tej powtórce, Tomku. No, chyba nie mogło się to skończyć inaczej niż golem. Piłka wylądowała dosłownie parę centymetrów pod poprzeczką.
No to mamy dwa do zera. No i po ataku zagrożenie minęło. Thiago Alcantara znalazł się gdzie trzeba, odebrał im teraz piłkę. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. No i tracą teraz posiadanie. Dembele. Frenkie. Z piłką teraz Sergi Roberto. Dobre wycofanie ze skrzydła. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
I piłka pod nogami Salaha.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Ale jak widzimy, bramkarz łapie piłkę.
Attending his first game here today, so welcome a fantastic game.
Źle Barcelona, tracą piłkę.
Barcelona w swoim stylu utrzymuje się przy piłce, wręcz dominuje. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej, tym razem
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
I Jordi Alba. Aguero z piłką teraz. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. I piłkę ma Ousmane Dembele. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. Fabinho. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Sergi Roberto. De Jong. I Jordi Alba. Piłkę przyjmuje Depay. I podanie do Aguero. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Alisson Becker, nie do uwierzenia!
Substitution for Liverpool.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
To be replaced by
Krótkie wybicie, podanie do kolegi.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Podanie do Sergiego Roberto. Piłka do Busquetsa. Ousmane Dembele uderza! Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.